Zjadanie owadów może się przyczynić do opanowania głodu na świecie i zmniejszenia zanieczyszczeń. Wynika z opublikowanego wczoraj raportu Komisji ONZ do spraw wyżywienia i rolnictwa. Jedząc owady można też schudnąć. Rozpaczliwie podsumowuje swój raport komisja i apeluje, żeby ludzie Zachodu jedli robaki. Normalne jedzenie zostawcie głodujący bardziej wyrobionym smakowo, zdaje się nie wprost sugerować Komisja ONZ. Ale może to jest rozwiązanie, słuchajcie, problemu głodu, bo owadów na świecie jest bardzo dużo i niektóre są grube, bąki chociażby. Autorzy raportu apelują, by dania z owadów pojawiły się w restauracjach. Dosłownego znaczenia nabierze wtedy pytanie do kelnera, co pan poleci? A polecę komara, motyle, białka. Jako sałatę proponuję bielinka kapustnika. No a kiedy przemysł żywnościowy oparty na mrówkach i larwach rozwinie się, możemy być świadkami afer mięsnych. Na przykład w mięsie mrówek odkryje kontrola koninę, czyli mięso z koników polnych. Ale słuchajcie, spróbujmy. Może się uda. Lato idzie, owady już wkrótce pojawią się na polskich stołach, ścianach i sufitach. Powinny znakomicie smakować, szczególnie ze szczawiem i mirabelkami. Chociaż my w Polsce, zauważmy, już jemy produkty z owadów. Mamy mięso, chleb czy masło z biedronki. Jedzenie owadów. No idea jest szczytna, tylko trzeba jakoś do tego przekonać ludzi. Ja proponuję, niech ONZ zacznie jeść larwy i da przykład. O, i zamieści w internecie taki film, jak jedzą. Smacznego się z państwem.